I am Englishman on Mazury Lake, Modern Lake.
Nie jestem żadnym wielkim żeglarzem, chociaż lubię sobie czasami popływać, ale zawsze powtarzam, że żeglarze to starsi bracia lotników i zawsze powtarzam, że od żeglarzy lotnicy mogą się sporo nauczyć. Ale jeżeli już mówimy o tradycji, to jeżeli znudziły Wam się Cessny albo uważacie, że są nudne jak kurczak z ryżem, to zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia klasyka, który być może nudzi się trochę mniej.
Jak widzicie, dzisiaj jestem troszkę w innym kokpicie. Jestem w kokpicie mojego ulubionego samolotu General Aviation P A dwadzieścia osiem. P A dwadzieścia osiem został po raz pierwszy oblatany w bodaj tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. To konstrukcja doskonała, sprawdzona, niezawodna, prosta w pilotażu, mimo tego, że jest to dolnopłat. E, no, setki tysięcy pilotów pewnie się na świecie na tym samolocie, e, wyszkoliło.
Warszawa Informacja, Sierra Echo Foxtrot, Sierra Uniform. Aktualnie trawers przedpoza i na Kraków sto dziewiętnaście dwa siedemdziesiąt.
E, wyprodukowano ponad trzydzieści, grubo ponad trzydzieści tysięcy egzemplarzy tego samolotu w bardzo różnych oczywiście konfiguracjach, bo są tu różne konfiguracje i płatowca, e, za chwilę powiem o tym egzemplarzu, jak i silnikowe, jak i również podwozie, bo są, e, P A dwadzieścia osiem z podwoziem wy-, wypuszczanym. Ten egzemplarz przystosowany jest wyłącznie do V F R-u, jest to taki klasyk. Posiada stusześćdziesięciokonny silnik Lycominga, e, model trzysta dwadzieścia, który w zupełności wystarcza do tego, żeby lecieć tym samolotem, e, sto węzłów bez większego z-, zmęczenia silnika. Zabierze cztery osoby, oczywiście wtedy trzeba go, trzeba jakby performance, e, zbadać, wiadomo, to nie jest, e, e, wysokoosiągowy samolot. E, pilotuje się go bardzo przyjemnie, zobaczcie, nie ma autopilota, a samolot praktycznie sam leci, tak? E, więc, e, oczywiście dla, e, osób, które latały wyłącznie na Cessnach, na górnopłatach, e, to jest troszeczkę zmiana. E, natomiast no, no jest to samolot, który bardzo wiele wybacza.
I no, przez wiele lat, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, był podstawowym samolotem do szkolenia. Mamy w samolocie klasyczny sześciopak, którego już nie mam w Sokacie i nie zdążyłem Wam pokazać. Klasyczny sześciopak, czyli prędkość, horyzont, wysokość, zakrętomierz, kompas i wskaźnik prędkości wznoszenia. Tak naprawdę to, jest, to są podstawowe, to jest podstawowe sześć instrumentów, które powinny Wam wystarczyć do tego, żeby wykonać lot V F R-owy. Czy latanie taką starą konstrukcją ma sens? Jak najbardziej. Tak naprawdę latanie takimi konstrukcjami pozwala, pozwala poznać taką podstawę, bazę. Nie ma co się bać wieku samolotów. Samolot może mieć trzydzieści czterdzieści lat, a już nie mówię o starszych samolotach, i może świetnie być w świetnej kondycji. Warunkiem, żeby latać takimi samolotami, jest oczywiście ich prawidłowy maintenance. Można oczywiście kupić, jest masę dostępnych samolotów, <clears throat> zwłaszcza w Europie Zachodniej, nie mówiąc o Stanach, ale jesteśmy tu w, w Europie, jest masa dostępnych samolotów wiekowych. Można kupić za, nie wiem, dziesięć czy dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy euro takiego Pipera, tylko że taki Piper będzie wymagał, to będzie ogryzek po prostu. On będzie wymagał bardzo gruntownego przejrzenia co najmniej, o ile jest lotny w ogóle. No i bardzo szczegółowego przyglądania się na bieżąco, bo stary samolot będzie latał długo, długo, długo pod jednym warunkiem. Będziemy o niego dbać. Ten egzemplarz jest zadbany niesamowicie. Wszystko w nim pracuje. Wszystko jest sprawne. Trudno się do czegokolwiek przyczepić. Silnik wygląda tak, można, że tak powiem, przeglądać się w jego lśnieniu.